Hello, z tej strony Pedro i dzisiaj troszeczkę cofniemy się w czasie, ponieważ będziemy w historii Pet Simulator X i pokażę wam top 5 najlepszych update'ów tej gry. Top 5 update'ów pod względem graficznym, pod względem tego, co zostało dodane w nich do gry i przede wszystkim przez hype graczy, dlatego naprawdę zapraszam do oglądania. Dzisiaj do wygrania będziecie mieli Starfall Dragona totalnie za darmo, ale musicie oglądać odcinek do samego końca, żeby wiedzieć, jak go wygrać. Ale na samym starcie możecie zostawić subskrypcję, łapkę w górę i już przechodzę do piątego update'u. Według mnie top 5 update'em w Pet Simulator X był Hardcore Update. Aktualizacja, którą wszyscy bardzo dobrze powinniście znać, ponieważ jest to ostatnia aktualizacja, która według mnie wprowadziła naprawdę bardzo dużo. Oczywiście wejście do Hardcore świata mamy na Voidzie w tym oto tutaj bloku i całego Pet Simulator Xa. Mogliśmy przechodzić od nowa, tylko że z dużo lepszymi petami i z dużo trudniejszymi polem do popisu, jeżeli chodzi o zdobywanie walut. I to naprawdę było mega, ale to mega ciężkie. Dodatkowo, jak pewnie widzicie, zostały wprowadzone pety hardcore, dzięki którym najgorszy pet hardcore był dużo lepszy od najlepszego peta bez wersji hardcore, więc to było naprawdę mega, ale to mega w porządku. Dodatkowo każdy gracz dostawał za darmo anniversary gifta, w którym była 0,1% szansa na huge peta, dzięki czemu każdy mógł dostać tak naprawdę swojego huge peta. Huge party cata totalnie za darmo, który jest naprawdę dużo warty. Dodatkowo dostaliśmy trzy sekrety, gdzie jednego już tak naprawdę nie wiemy, co jest, bo pisze coming soon już chyba od początku tego update'u. Dwa nowe hoverboardy, dwa oczywiście za darmo i to jeden, który ma aż trzy płomienie. Capybara Egg, ale to mało osób interesuje, ponieważ to nie było jakieś specjalne. Dostaliśmy Companion Enchant, który jest 50% słabszy od Enchantu po prostu, które mają każdy, ale to każdy huge pet, czyli oczywiście best friend, ale tutaj ten pet jest po prostu silniejszy o 50% względem naszego najlepszego peta. No i oczywiście zabawki, ale z ważniejszych rzeczy, które zostały tutaj wprowadzone, to tak naprawdę tyle. Miejsce czwarte na naszej liście będą pamiętali tylko gracze, którzy byli na samym początku w Pet Simulator X, ponieważ chodzi mi tutaj o Fantasy Update. Właśnie z tego, co pamiętałem, Fantasy Update miał aż swoje cztery części. Fantasy Update, Fantasy Update 2, Pet Simulator Hellish Update oraz Heaven Update, chociaż nie wiem, czy te dwie krainy nie zostały wprowadzone w jednym momencie. Jak widzicie, działo się to w sierpniu, czyli cały sierpień był poświęcony Fantasy Update'owi i to naprawdę były mega świetne update'y. W tym pierwszym Fantasy Update'cie, który wyszedł tak naprawdę mega szybko od początku wyjścia gry, dostaliśmy już 24 nowe zwierzaki, co jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. Dodatkowo Fantasy World, no teraz wydaje mi się, że każdy zna nasz Fantasy World. Dodatkowo zostały wprowadzone enchanty, które do tej pory są jednym z ważniejszych czynników, jeżeli chodzi o Pet Simulator X. No jak pewnie wiecie, każdy chyba korzystał z Enchantera. No oczywiście tutaj zostały dodane enchanty, dodatkowo 15 Pets Equip Pass, czyli oczywiście Game Pass, najdroższy Game Pass w Pet Simulator X, z tego co pamiętam, nie, Mythical Hunter jest droższy, przepraszam bardzo, chociaż czekajcie. Ten Game Pass na samym początku był dużo tańszy, jeżeli chodzi po prostu o wersję teraz, ze względu na to, że miał być on po prostu limitowany. Dostaliśmy achievementy, a dodatkowo dostaliśmy rangę Impossible. Czy ktoś teraz wie, ile jest rank nad Impossible? Bo ja tak szczerze nie pamiętam, ale wtedy była to naprawdę mega, ale to mega mocarna ranga. No i zostało wprowadzone top 100, bo wcześniej było tylko i wyłącznie top 10, a teraz sobie top 100, teraz sobie Skip Settings, naprawdę bardzo ważne. Drugą część będę mega, ale to mega szybko po prostu pomijał, ze względu na to, że było 15 nowych petów, ale został wprowadzony Mythical, co naprawdę bardzo, to bardzo zmieniło Pet Simulator Xa. Dodatkowo było Buying Teleport, czyli po prostu za darmo można było mieć teleporta, jeżeli chodzi o gemy, i teleport został zmieniony z 50 robuxów do 200 robuxów, no ale możemy kupować teraz teleport za gemy. Auto Delete też został wprowadzony, ale najważniejszy był tutaj Mythical i teleport. Oczywiście to wszystko, co teraz mówię, będę podpinał pod Fantasy Update, ze względu na to, że to naprawdę mega szybko ze sobą wychodziło. Ale Hell Update'u i Heaven Update'u nie ma co totalnie omawiać, ponieważ nie były to jakoś mega, ale to mega spektakularne, mega duże oczywiście update'y, ale sam update Fantasy naprawdę mi się mega, ale to mega podobał, ze względu na to, że wywołał on naprawdę mega duże emocje i był to sam początek Pet Simulator Xa. Miejsce trzecie to też naprawdę mega, ale to mega gruby update, ponieważ chodzi mi tutaj o Space aktualizację. No i mamy Space Update, to jest to 18 września, więc naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo się tutaj pozmieniało, ze względu na to, że dostaliśmy Tech World, tak? Do Tech World, jak pewnie wiecie, się mega dziwnie chodzi, bo właśnie poprzez właśnie pierwszy świat, to też jest naprawdę mega, ale to mega ciekawe, dostaliśmy Dark Matery, które też naprawdę wywróciły Pet Simulator Xa do góry nogami. Bardzo dobra zmiana, bardzo dobra aktualizacja. Aż 4 nowe jajka, co jest naprawdę bardzo dużo, ale tylko 22 nowe pety, no ale naprawdę 4 jajka w jednym update'cie to dla Prestona jest mega, ale to mega dużo. Dodatkowo Magic X, który mega nam ułatwił grę, ze względu na to, że od tego momentu możemy tak naprawdę wydropywać pety Golden i pety Rainbow z normalnych jajek. Myślę, że wiecie, o co chodzi. Triple Damage Boost po raz kolejny, coś, bez czego ja sobie teraz nie wyobrażam Pet Simulator X, a na samym początku tak właśnie było. Ten boost pack, no to wiadomo, każdy ma go gdzieś. Mamy oczywiście nowe achievementy, dodatkowo mamy indeks. Indeks mamy już tieru czwartego, więc naprawdę mega, ale to mega gruba aktualizacja. No i niestety w tym update'cie zostały usunięte POG pety, ze względu na to POG aktualizację mogę wam powiedzieć, że umieściłbym ją na miejscu szóstym. Ona się dzisiaj nie znajdzie, ze względu na to, że po prostu była ona naprawdę mega ciekawa, ale była ona po prostu bardzo mała i ją bym umieścił na szóstym miejscu. No i została ścisła dwójka, dwa najlepsze update'y w Pet Simulator X. Pewnie gracze starsi się domyślają, jakie to będą update'y, ponieważ były one po prostu cudowne i każdy chwalił po prostu tę aktualizację. No to co, lecimy z miejscem drugim. Miejsce drugie to według mnie Christmas Update i tu możemy sobie podkreślić Christmas Update. Ja wam omówię część pierwszą i część drugą, ponieważ było to z dwóch części, ja po prostu chciałbym to umieścić jako jeden update. Oczywiście nowa mapa Christmas Event, która później została usunięta, tak ona wyglądała, jakby ktoś nie wiedział. Dodatkowo gingerbready, czyli oczywiście ciasteczka, pierniki, jak zwał, tak zwał. Dodatkowo 4 nowe jajka, czyli naprawdę mega, ale to mega dużo, mega dużo rzeczy, a tak naprawdę 7 jajek licząc wersję Golden, 23 nowe pety, przy czym Huge Festive Cat, który był za darmo do wydropienia i powiem wam, że mi udało się go wydropić, tak, udało mi się wydropić jednego Huge Festive Cata. Cała mapa zmieniła się, cała mapa się zmieniła na taką mapę śnieżną, tam gdzie po prostu pada śnieg, naprawdę bardzo, ale to bardzo fajnie. Santa Paws Gifty, dzięki którym odbieraliśmy sobie za darmo diamenty albo różnego rodzaju boosty, Giant Gingerbread Chest, który pozwalał nam tak naprawdę na rozwalanie ich na normalnym świecie, nowe loot bugi, naprawdę to było kozackie. A druga część tego update'u przyniosła nam questy, za które odebraliśmy bardzo fajnego hoverboarda, wolnego, ale bardzo fajnego hoverboarda. Dodatkowo, jak widzicie, zostały wprowadzone ogólnie inne hoverboardy. Jak widzicie, mamy ich w grze, tutaj pokazuję 8, bo 8 nowych hoverboardów zostało wprowadzone wcześniej, było ich po prostu jeden. Nowy Game Pass Super Magnet, które dużo osób na samym początku uznawało, że jest useless, ale potem naprawdę okazało się, że jest to mega świetny Game Pass. Tutaj mamy Casey, Candy Canes, bardzo, ale to bardzo fajny. Dodatkowo Christmas Egg, który tak naprawdę rozpoczął erę tych właśnie huge petów, jeżeli chodzi o jajka, i to naprawdę robiło mega dużą robotę, mega dużo osób kupowało to, dlatego Preston to później też dodawał. No i jeszcze w drugiej części zwiększyli szansę na Huge Festive Cata trzykrotnie i wtedy gracze naprawdę, każdy wtedy otwierał te jajka i każdy chciał mieć Huge Festive Cata. No teraz nie jest to jakiś mega, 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 mega dobry Huge Pet, ale wtedy naprawdę był. Jak widzicie, ja mam go raz, mam go dwa, chyba tylko dwie sztuki mam go, ale to i tak jest naprawdę spoko wynik. A przed ostatnim update'em chciałbym wam rozdać Starfall Dragona totalnie za darmo. Żeby go wygrać, musicie zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem na moim kanale, łapkę w górę pod tym odcinkiem, a w komentarzu napisać słowo update oraz wasz nickname z Robloxa, a losowanie będzie za około 3 dni, dlatego zgłaszajcie się i zapraszajcie kumpli. No i miejsce pierwsze, najlepszy update według mnie, jeżeli chodzi o całą historię Pet Simulator Xa. Oczywiście ja też chciałbym powiedzieć, że byłem na każdym z tych update'ów, ponieważ ja gram od pierwszego dnia Pet Simulator Xa w tą grę, naprawdę mi się ona mega, ale to mega podobała. Teraz też mi się podoba, ale dużo mniej. Jest oczywiście Halloween Update. Halloween Update też miał swoje dwie części, dlatego też dwie części tutaj sobie je oczywiście umieścimy, a mianowicie została wprowadzona mapa, która wygląda tak, według mnie była to najładniejsza i najlepsza mapa w Pet Simulator X. Dodatkowo Candy. Candy, czyli oczywiście nowa waluta jak Gingerbread. A i warto zaznaczyć, że właśnie Halloween Update był przed update'em jakby, no nie wiem, świątecznym, więc o tym pamiętajcie, że to był pierwszy taki event, gdzie został wprowadzony nowy limitowany świat i nowa waluta. Nowe jajka, z tego co pamiętam, były 3 nowe jajka, ale oczywiście z goldenami to 5 nowe pety. Giant Pumpkins też zostały oczywiście wprowadzone na normalny świat, ale one były akurat mega, ale to mega źle zrobione.
I cała mapa została zmieniona tak naprawdę na halloweenową, nawet Trading Plaza. A w drugiej części tego update'u, bo tak ją można nazwać, zostały podwojone candy, dodatkowo mieliśmy spooky upgrade'y, które zostały do tego momentu i jeżeli ktoś grał wtedy, to teraz ma po prostu większe szczęście w jajkach, większą szansę na mythicala i więcej diamentów tak naprawdę zdobywa i jeszcze ma większego storage'a, dlatego naprawdę mega, ale to mega trzeba było wtedy grać, bo to było naprawdę mega, ale to mega OP. Dodatkowo Mystery Merchant, który potem, jak się okazało, mega, ale to mega popsuł Pet Simulator Xa. No ale no cóż, takie rzeczy też się zdarzają. Dodatkowo Huge Pumpkin Cat. I to był pierwszy Huge Pet, który go dało się wydropić z jajka i jest on teraz, jak pewnie wiecie, naprawdę bardzo, ale to bardzo drogi, ze względu na to, że szansa na niego była naprawdę bardzo, ale to bardzo mała, a dodatkowo czasami wylatywał po prostu zbagowany. To było według mnie top 5, a nawet top 6, licząc Pog Cat Event w Pet Simulator X. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. W opisie macie link do Discorda, gdzie rozdajemy Robuxy, pety i gemy totalnie za darmo i w opisie macie też link do mojej nowej gry, która jeszcze nie wyszła, ale już możecie zostawić faworytę. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, siemano, pa pa!